Cześć, jak zwykle w niedzielę zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj będziemy tłumaczyć zdania ze słówkami Anfang, Mitte i Ende. Często problematycznymi, no bo na przykład my mówimy na początku, w środku, na końcu, czyli zawsze jest jakiś przyimek jeszcze przed tym początkiem, środkiem czy też końcem. A w języku niemieckim? No właśnie, zobaczmy. Pierwsze nasze dzisiejsze zdanie brzmi: na początku lipca zawsze jesteśmy w Tatrach. Początek to Anfang. I właśnie tak też powiemy to zdanie Anfang Juli i to będzie oznaczało na początku lipca. Anfang Juli zajmuje pierwsze miejsce w naszym zdaniu, więc na miejscu drugim znajdzie się czasownik. Anfang Juli sind wir immer in der Tatra. Czyli na początku lipca zawsze jesteśmy w Tatrach. Drugie zdanie. W połowie miesiąca powinniśmy się już wyprowadzić. Połowa to Mitte, ale mamy w połowie czego, czyli tutaj powinien pojawić się dopełniacz. Miesiąc der Monat, czyli powiemy Mitte des Monats. Powinniśmy sollen, my, wir, już, czyli schon i wyprowadzić to ausziehen, wyprowadzić się. Mitte des Monats sollen wir schon ausziehen. Zapewne kojarzycie też czasownik sich ausziehen, ale to oznacza rozbierać się. Z wyprowadzaniem, wprowadzaniem się, przeprowadzaniem się nie ma tego sich. I ostatnie nasze dzisiejsze zdanie brzmi: pod koniec roku Lili leci do Japonii. Pod koniec roku. Koniec to Ende i właśnie to Ende tutaj użyjemy. Znowu mamy pytanie czego, koniec czego roku, czyli pojawi nam się dopełniacz. Ende des Jahres leci, czyli fliegt, kto? Lili, dokąd? Nach Japan, czyli Ende des Jahres fliegt Lili nach Japan. Więc jeżeli chcecie powiedzieć na początku, to powiemy Anfang, w środku, w połowie powiemy Mitte, a na końcu, pod koniec powiemy Ende. Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym tłumaczeniu zdań.